Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj chciałem pomówić o różnych eventach dotyczących otwierania shardów. Będziemy mówić o wszystkich poza 10x. 10x pozostawiam, wystawiam za nawias. Pomówimy sobie dzisiaj o tych eventach, które w jakikolwiek sposób zwiększają nam szanse na legendę albo tą legendę nam gwarantują. Czyli tu będzie mowa o podwójnych szansach, o Extra Legendary Event, gdzie mamy z jednego sharda, jeżeli trafimy legendę, mamy dwie, albo o gwarantowanych czempionach. I chciałem się przyjrzeć temu, który z tych eventów jest najlepszy, który daje nam najwięcej szans długoterminowo na legendy i które z tych eventów najlepiej robić. Zatem zapraszam na film. Na potrzeby tego filmu pozwoliłem sobie skorzystać z obliczeń, jakie wykonał Senti. Jest to jeden z największych mózgów w społeczności Raid, człowiek, który ma doktorat z matematyki, więc jego obliczeniom tutaj można zaufać, można na tym polegać. I co my tutaj mamy? W kolumnie A są wypisane eventy. Zaczynamy od tego, jak to wygląda bez eventów. Mamy podwójne szanse 1 plus 1, czyli tutaj Extra Legendary Event i potem ilości gwarantowane z poszczególną ilością wymaganych shardów do wzięcia udziału w takim evencie. Później mamy tutaj podział tak na każdy shard. Tutaj mamy informację o tym, ile średnio musimy otworzyć shardów, żeby trafić legendę. I tutaj mamy różnicę w stosunku do tego, kiedy otwieramy shardy bez jakiegokolwiek eventu. No i zacznijmy może od Ancient Shardów, więc widzimy, że w przypadku Ancientów średnio trafiamy legendę w co 128,5 sharda. Tak, to ta wartość jest mniejsza niż 200, jakby się wydawało przy półprocentowej szansy, ze względu na Mercy. Mercy tutaj bardzo mocno wpływa na te wartości. Potem mamy podwójne szanse i tutaj średnio co 81 shardów. Przy 1 plus 1 wychodzą 64 shardy. Przy gwarantowanych 110 pominę, bo nie było nigdy takich, czy no chyba takich eventów nie było przy Ancient Shardach. Takie wartości mamy przy Voidach, ale przez długi czas było 69, 150, więc tutaj mamy 100, 169 shardów.
I ostatni event, który taki był, 180 trzeba było otworzyć i to jest w zasadzie 7, co 75 shardów trafiamy legendę. No jak to się przedstawia w procentach? Podwójne szanse sprawiają, że o 37% legend trafiamy niż przy otwieraniu bez jakichkolwiek eventów. I jeszcze jedno wyjaśnienie, tutaj mówimy o długoterminowym otwieraniu. To nie mówimy o pojedynczym evencie, bo w pojedynczym evencie można tak naprawdę nic nie trafić, albo trafić mnóstwo legend. Tutaj mówimy o długoterminowym otwieraniu. Tak, tutaj to jest warunek. Więc przy podwójnych szansach, kiedy tylko wtedy otwieramy, o 37% więcej legend będziemy mieć niż bez żadnego eventu. Extra Legendary Event to o 50% więcej będziemy mieć legend. To pomijam. 110 przy 150 to było 46% więcej legend niż przy bez żadnego eventu. I przy 180 potrzebnych do otwarcia to jest o 42% lepiej niż przy braku jakiegokolwiek eventu. Więc z tego wynika, że podwójne szanse długoterminowo dadzą nam najmniej legend. Ciekawe, bo podwójne szanse są generalnie uważane za jeden z najlepszych eventów do otwierania shardów, ale tutaj matematyka pokazuje coś innego. Najlepszy długoterminowo to jest Extra Legendary Event. No, o tym, że pojawią się jeszcze tego typu eventy z Ancientów przy 150 shardach, szczerze wątpię. I tak już bardzo rzadko w ogóle pojawiają się gwarantowani czempioni, gwarantowane legendy z Ancient Shardów. Między ostatnim Alsgorem a poprzednim to minęło 8 miesięcy jakoś tak, czy jakoś tak, więc bardzo rzadko tego typu eventy się pokazują. Więc na dobrą sprawę 1 plus 1 jest najlepszym. Ok, przejdźmy teraz do Voidów. Tutaj te szanse procentowe wyglądają dokładnie tak samo, ponieważ szanse na trafienie legendy z Sharda mamy takie same jak w przypadku Ancientów i Mercy jest też dokładnie takie samo. Więc normalnie to jest 128,5 sharda, średnio 81 przy podwójnych szansach. 1 plus 1 nigdy jeszcze nie było, ale gdyby było, no to 64 shardy średnio potrzebujemy. I przy gwarantowanym, który to jest obecnie 110 shardów, no to prawie 60, prawie raz na 60 sharda powinna nam wpaść legenda. I widzimy, że to jest tutaj najlepszy event, ponieważ daje nam o 54% więcej legend długoterminowo niż otwieranie bez jakiegokolwiek eventu, a podwójne szanse to jest więcej o 37%. Dokładnie tak samo jak w przypadku Ancientów. No i na koniec przejdźmy do Sacredów, bo tutaj przez znaczne różnice w szansach na legendy i dużo gorsze Mercy te liczby wyglądają inaczej. W przypadku Sacredów średnio jedną legendę trafimy na prawie 12 shardów. W przypadku podwójnych szans to jest 7,6 legendy, 6 sharda na legendę. W przypadku 1 plus 1 to jest praktycznie 6 shardów, żeby na jedną legendę. Jeśli chodzi o gwarantowanego, ta stare gwarantowane, gdzie mieliśmy 15, trzeba było 15 otworzyć, no to było 6,6, a przy nowych eventach, gdzie trzeba 20 otwierać, to jest 7,42. Tak naprawdę ta różnica między podwójnymi szansami a gwarantowanym jest bardzo niewielka i to odzwierciedla się też w procentach, bo przy podwójnych szansach to jest 36% więcej legend niż bez eventu, a w przypadku gwarantowanego to jest 37% w porównaniu do otwierania bez jakiegokolwiek eventu. 1 plus 1, tak jak przy innych, daje nam 50% więcej, czyli to ponownie jest najlepszy event do otwierania shardów, jeżeli zależy nam na ilości legend. Między podwójnymi szansami a gwarantowanym czempionem ta różnica jest minimalna i wynosi tylko 1%. I to jest, to wszystko, jeśli mówimy o samych suchych liczbach. Ale oczywiście suche liczby nie oddają nam całego kontekstu, ponieważ właśnie ten kontekst, w którym otwieramy, może zmieniać bardzo dużo i może diametralnie zmienić to, który event jest dla nas najlepszy. Bo pytanie jest takie, na którym etapie teraz jesteśmy gry? Dla gracza w miarę świeżego, który bardzo potrzebuje również epików, podwójne szanse bardzo mocno, wartość podwójnych szans bardzo mocno rośnie właśnie ze względu na tych epików, no bo gwarantowany czempion czy 1 plus 1 to są eventy, gdzie nie mamy zwiększonych szans na epiki. A szansa na legendy to jest 0,5%, więc przy podwójnych szansach ilość epików, które dostajemy, bardzo mocno rośnie, więc wartość takiego eventu również bardzo mocno rośnie. Dla osób generalnie, tak jak ja, które wykorzystują tych epików, zawsze, ja przynajmniej na kurczaki ich potrzebuję, taki jest mój styl grania, więc dla mnie podwójne szanse też tutaj mają większą wartość, niż by to wynikało z samych liczb. Jeżeli komuś zależy tylko i wyłącznie na legendach, no to 1 plus 1 jest absolutnie najlepszym eventem. No i potem jeszcze jest kwestia gwarantowanego czempiona. No widzimy, te szanse, te wartości, tutaj wartość jest gdzieś pomiędzy 1 plus 1 a podwójnymi szansami. Tylko ja osobiście mam jeden bardzo duży problem z gwarantowanym czempionem. To jest czempion, Ponad połowa czempionów, czy połowa tych czempionów, które mamy przy takich eventach, to będą czempioni, to będą legendy wybierane przez Plarium. Czyli ograniczamy sobie bardzo pulę czempionów, które będziemy mieć. A możemy być pewni, że do takich eventów Plarium nie wybiera tych najlepszych legend, tych najbardziej topowych. W przypadku jeszcze Affinity czempionów, czyli tych, gdzie trafiamy z Ancientów czy Sacredów, tam mieliśmy naprawdę bardzo dobre perełki, jak Lady Kimi, Nekmozar, mieliśmy tam Kandrofona czy Ragasha. To są bardzo dobrzy czempioni, ale to nie jest ten absolutny top. Tam nigdy nie będziemy mieć takich czempionów jak Harima, jak Duchess, jak Rotos. Ich czy Theodor, ich nie będzie, bo na tych czempionach Plarium najwięcej zarabia. To są bardzo pożądani przez społeczność czempioni i Plarium wie, że ludzie będą kupować shardy po to, żeby ich trafiać, więc im się nie opłaca ich rozdawać w taki sposób, bo długoterminowo więcej zarobią, jeżeli gracze będą kupować shardy, żeby ich trafiać. Więc ja z punktu widzenia endgame'owego gracza chcę mieć tych najlepszych czempionów, a ich nie będzie w tych eventach gwarantowanych, więc przez to dla mnie wartość takich eventów mocno spada. Ale dla kogoś, kto tylko chce legendy, kogo nie obchodzi to, jaka to jest legenda, no to oczywiście taki event będzie miał większą wartość niż podwójne szanse. W przypadku Voidów tutaj jest jeszcze gorzej, ponieważ mamy 110 Voidów, żeby mieć gwarantowanego czempiona. To dla mnie jest to zbieranie przez 12 tygodni. A do tej pory mieliśmy 3 legendy gwarantowane. To był Turvold, to był Ailil i to był jak on się nazywa? Ten trzeci na F. Nie pamiętam, w każdym razie to też każda z tych legend byłaby na moim koncie, trafiła z miejsca do Volta. Nie potrzebowałbym tych czempionów na moim koncie, więc tym bardziej nie chcę zbierać 110 Voidów, żeby na końcu dostać legendę, której nie potrzebuję. Tutaj jeszcze bardziej, tutaj jeszcze więcej jest tych legend, które ja bardzo potrzebuję na moim koncie. No i idąc po gwarantowanego, ograniczam sobie prywatnie szanse na trafienie tych legend. Bo tutaj, ok, ilościowo legend będę miał mniej, ale za każdym razem jak trafiam legendę, to może być to ta legenda, której potrzebuję. W przypadku gwarantowanego tak nie będzie. No i na koniec sekrety. No myślę, że tutaj sytuacja jest jasna. Jeżeli mamy 1 plus 1, to jest o mile najlepszy najlepszy event, a potem nie zastanawiam się, przy gwarantowanym ponownie mamy ten sam problem. To jest legenda wybrana przez Plarium, a różnica między podwójnymi szansami jest tak niewielka, że drugim eventem dla mnie jest zdecydowanie są podwójne szanse. Więc tak to wygląda w kontekście. Ale jeszcze jest jedna sprawa, o której chciałbym powiedzieć. Wielokrotnie mówiłem, że dla mnie sposób trafiania czempionów i legend w tej grze jest bardzo fajny, dlatego że on daje ten dopływ dopaminy, tą radość, wywołuje dużo emocji, co dla mnie jest pociągające. Gwarantowani czempioni odbierają te emocje całkowicie, czy prawie całkowicie, bo doskonale wiem, jaka nagroda będzie na końcu i nie mam związanych z tym emocji, jak w końcu do tego dojdę. Myślę sobie, he, fajnie trafiłem tą legendę, którą chciałem, ale tylko tyle. W gwarantowanym czempionie największe emocje dla mnie są, zanim dojdę do tego gwarantowanego czempiona, bo mam szansę na to, że wpadnie jakaś legenda. Więc otwierając przy gwarantowanym, no te emocje sobie mocno odbieram, co dla mnie również jest dużym minusem takiego eventu. No okej, to tyle z mojej strony, jeśli chodzi o to, jaki event jest najlepszy. Napiszcie w komentarzach, czy jesteście zaskoczeni tym, jak długoterminowo podwójne szanse odstają od innych eventów, czy pod wpływem tych informacji będziecie teraz zmieniać swoje przyzwyczajenia, jeśli chodzi o otwieranie czempionów, bo tutaj jeszcze może dochodzić inna sprawa. Poza tymi liczbami, tak, poza optymalnym podchodzeniem do takiego eventu, dochodzą też nasze osobiste preferencje i to, jaki event jest dla nas najlepszy. Mi się najbardziej podobają podwójne szanse, więc też zawsze wtedy otwieram. I wiem, że to nie jest może optymalnie, ale to jest też po części moja osobista preferencja. Dajcie znać w komentarzach, co wy o tym sądzicie. A teraz na koniec tego filmu oczywiście została jeszcze jedna rzecz. Trzeba wylosować zwycięzcę konkursu. Jestem już na stronie, która wylosuje nam zwycięzcę albo zwyciężczynię. Zobaczymy. Zobaczmy, ile jest komentarzy. 393 unikatowe komentarze. Czyli jedna z tych 393 osób ucieszy się dzisiaj i do tej osoby powędruje to bardzo fajne konto. Przypomnę, powyżej 60 legend na tym koncie, więc jest o co walczyć. Zatem życzę wszystkim powodzenia. No i naciskam, jak to się mówiło, zwalniam bęben maszyny losującej i zobaczmy, kogo tutaj nam wylosuje.
Artur Zieliński, gratuluję, witam, powodzenia dla wszystkich uczestników konkursu, wspaniałe konto. Artur, gratuluję, jesteś tutaj szczęśliwym zwycięzcą, także skontaktuj się ze mną w celu weryfikacji i przekazania konta. Możesz to zrobić na moim Facebooku albo na Discordzie. Linki do wszystkiego znajdziesz w opisie do tego filmu. No a innym osobom, no niestety tym razem się nie udało, ale to nie jest jedyny konkurs. Jeszcze będę rozdawał kolejne konta, więc życzę Wam powodzenia w następnych konkursach. A teraz to już koniec z mojej strony. Mówił do Was Samael. Cześć!